Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. A co dzisiaj? Bez gwiazdy nie ma jazdy, czyli Mercedes-Benz. Klasyka, powiem szczerze, no już dawno nie oglądałem tego egzemplarza. Gdzieś początki mojej kariery zdarzało się często oglądać ten egzemplarz. W tych czasach, no powiem szczerze, już rzadkość. Mercedes klasy E 300 TD. Wersja Avantgarde. Jeszcze się trzyma jakoś ten samochód. No już auto najczęściej one zgniły i już dawno zostały przerobione na żyletki. I za dwa razy się już nimi ogoliliśmy pewnie. 3-litrowa jednostka diesla, moc 177 koni, nadwozie sedan, skrzynia automatyczna, oczywiście diesel, przebieg 328 tysięcy. Co mamy w opisie?
Pobierz naszą wtyczkę i sprawdzaj historię szkód pojazdu bezpośrednio w ogłoszeniu. Link w opisie filmu.
Full opcja wyposażenia limuzyny. Wszystkie obicia skórzane, kierownica skórzana, wykończenie deski rozdzielczej w drewnie sandałowym. Posiada trakcję, komputer pokładowy, ABS, tempomat, pojemny bagażnik, elektrycznie otwierane szyby przód i tył, klimatronik dwustrefowy. Wyposażenie samochodu wchodzi radio CB z anteną montowaną na bagażniku na magnes. Można <laughs> zmienić jej lokalizację lub zdemontować bez pozostawienia śladu. Spalanie średnie 8 litrów na 100 km. Samochód w doskonałym stanie z zewnątrz i wewnątrz. Jestem pierwszym właścicielem w Polsce od ponad 20 lat. Stan samochodu jest idealny, bezwypadkowy. Ubezpieczenie wraz z przeglądem technicznym ważne do kwietnia 2026 roku. Jestem bardzo ciekaw tego stanu idealnego, bezwypadkowego. Owszem, szacun, właściciel 20 lat w posiadaniu tego samochodu. Fajnie. Podaje nam tu wszystkie dane, podaje nam numer VIN, zaznaczył, że samochód jest zarejestrowany w Polsce, jest od pierwszego właściciela od nowości, jest bezwypadkowy. Nawet mamy zaznaczoną opcję tuning. Jestem bardzo ciekaw, co to za opcja tuning, no ale taką opcję mamy. Mam nadzieję, że za chwilkę się tego dowiemy. Na ile wycenia ten egzemplarz? 22 760. Wow. Nie powiem, że to jest mało. No ale może faktycznie jak ten samochód, tak jak tutaj pisze sprzedawca, jest w doskonałym stanie, z zewnątrz, wewnątrz, idealnym można powiedzieć wręcz, bezwypadkowych. Widać, że faktycznie po tablicach, że jeszcze mamy stare tablice, jeszcze z flagą Polski, a nie Unii, więc to by się potwierdzało. Łączę się z ekspertem, który miał okazję oglądać ten samochód. Wykonywał tutaj test Maxi i zaraz sobie omówimy przebieg tych oględzin.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo Mateuszu, słyszymy się?
Cześć Tomku, słyszymy się.
Cześć, witam Cię. Mercedes. I to Mercedes klasy E. Co to tam z tym autem się działo? Kto jest właścicielem takiego, można powiedzieć, rodzynka? Skoro tak tutaj jest to auto ładnie przedstawione w aukcji. No mamy zdjęcia, tych zdjęć też tam było 26. No powiem szczerze, ze zdjęć też wygląda całkiem nieźle. Mam nadzieję, że na żywo też tak to się przedstawiło. Oddaję głos, zamieniamy się w słuch.
Jeśli chodzi o auta od starszych osób, ja zawsze się obawiam patentów i no przyznam szczerze, że no nie zawiodłem się. Natomiast jeśli chodzi o oględziny pojazdu, no to faktycznie, tak jak powiedziałeś, na zdjęciach auto wygląda atrakcyjnie i faktycznie z takiej bezpiecznej odległości auto wygląda atrakcyjnie, ponieważ jeśli chodzi o tą galanterię chromów, tak i tak dalej, no to wszystko jest kompletne, wygląda nie najgorzej. No ale niestety problemy zaczynają się pojawiać w momencie, kiedy zbliżamy się do samochodu, ponieważ no, zaczynamy dostrzegać coraz więcej mankamentów. Tutaj zgodnie z deklaracją właściciela lakier został na aucie odświeżony. Ja osobiście mam uwagi a propos jakości wykonanego tego odświeżenia, ponieważ są widoczne niedoskonałości wynikające z pewnej niefachowości przy tym lakierowaniu. Widoczne są ślady po prawdopodobnie bąbelkach powietrza i oczywiście no to auto słynęło z korozji. To odświeżenie lakieru właśnie zapewne nie wzięło się bez przyczyny.
Mhm.
No i tutaj tak naprawdę widać, że problem powraca. No nie chcę się odczepić od tego egzemplarza, w sensie od tego modelu, tak naprawdę, bo nawet mimo tego, że ten remont został wykonany, to i tak mamy kolejne ślady korozji. Widoczne są one w postaci ognisk korozji na dolnej krawędzi pokrywy bagażnika. Dolne krawędzie drzwi również są skorodowane. Jest to widoczne bardzo dobrze, w szczególności po ich otwarciu od wewnętrznej strony, tam gdzie się gromadzi tak dużo tej wilgoci.
Okej.
Progi również korodują tak na końcówkach z tyłu, także no niestety ta opinia, która przylgnęła do tych samochodów, nie była wyssana z palca.
Tak.
Koroduje nawet ramka dookoła okna w przednich drzwiach, także co się da, to rdzewieje. Jest to proces, jak widać, bardzo trudny do zahamowania. Widać również, w sensie pragnę wierzyć w to, że auto nie brało udziału w wypadku.
Niestety.
No i w sumie patrząc na odczyty grubości lakieru, czyli również i masy szpachlowej, które najwyższe są w dużej mierze w okolicy tylnych nadkoli, no to to by się pokrywało w sumie z tym, gdzie korozja najczęściej się rozbudowuje, tak? Czyli właśnie tam, czyli tam były najintensywniejsze naprawy i to powiedzmy nam się też pokrywa w jakimś stopniu z odczytami z miernika. Z poziomu komory silnika no widać, że demontowane były przednie błotniki, demontowana była maska, prawdopodobnie właśnie do naprawy.
Mhm.
Na błotnikach w sumie mamy dosyć niskie wartości, więc podejrzewam, że to mogły być po prostu elementy wymienione w całości. Oględziny od spodu są utrudnione ze względu na to, że z jednej strony na plus, bo auto zostało zakonserwowane, podłoga została zakonserwowana, no ale została zakonserwowana biteksem, w związku z czym no trudno jest tak naprawdę dokładnie ocenić stan podłogi przez tą powłokę, no bo tak, jest ona bardzo gruba i w żaden sposób no nie jest to jakiś wosk, który pozwala na to, żeby zobaczyć, co się dzieje. No i faktycznie po opukaniu takim bardzo zgrubnym podłogi, no to też wyszła dziura, tak, przez ten biteks. Także no niestety, ale korozja dalej chrupie i widoczne są też ślady korozji, w szczególności takie najsilniejsze w tylnej części, w okolicy bagażnika, w okolicy kanapy z tyłu, tak, tam się dużo dzieje, no i również widać, że te końcówki progów właśnie również rdzewieją w okolicy przejścia w nadkola. W bagażniku pod wykładziną również no jest widoczna korozja na zgrzewach, nie są to jeszcze dziury, no ale to też na pewno coś, co w jakiejś dalszej perspektywie czasu no, nie pozostawi tych blach tak <laughs> bez jakichś grubszych uszczerbków.
Mhm. No na pewno.
Mimo tego wykonanego remontu, no to po pierwsze mamy dalej problem z korozją, no a poza tym, tak jak powiedziałem, no jakość wykonania tego lakierowania no też jest nie do końca zadowalająca tak naprawdę. Także jeśli ktoś poszukuje egzemplarza, który mógłby być, nie wiem, jakąś perełką w kolekcji, no to niestety nie to auto. Także tutaj mamy kwestie wizualne omówione mniej więcej z zewnątrz. Wewnątrz auto prezentuje się całkiem w miarę. Mamy wymienioną zgodnie z deklaracją właściciela podsufitkę. Dekory drewniane są w nie najgorszym stanie, nawet mimo tego, że dekor w boczku prawych przednich drzwi nieco odchodzi, ale to jest pewnie kwestia do załatwienia dla osoby, która ma jakieś tam minimum umiejętności.
Mhm.
Problemem na pewno może być pęknięcie kokpitu na podszybiu w okolicy pokrywy poduszki powietrznej pasażera. Zniekształcone są również elementy boczków drzwiowych pod szybami, także to też wizualnie prezentuje się nie najlepiej. Jest to najbardziej widoczne z zewnątrz tak naprawdę. No i mamy też pakiet niedziałających elementów wyposażenia, takich jak na przykład nie działa w mojej opinii w trakcie oględzin podgrzewanie tylnej szyby, nie składało się prawe lusterka, ponieważ auto w 97 było wyposażone w składanie lusterek, także tutaj nie składało się prawe lusterko. Wylany był wyświetlacz panelu klimatyzacji, ale klimatyzacja sama w sobie działała, nawet bardzo. W radiu również jest niesprawny wyświetlacz, natomiast radio samo w sobie działało. Poza tym też taka ciekawostka a propos właśnie patentów, o których wspominałem na początku, nie działało opuszczanie tylnych szyb w trakcie oględzin. Z relacji tego pana wynikało, że zostały po prostu rozłączone kostki w tylnych drzwiach, żeby dzieci z tyłu nie mogły sterować samodzielnie tymi szybami, tak żeby nie denerwować kierowcy w trakcie jazdy, wiadomo. No natomiast pan nie zdawał sobie sprawy z tego, że auto jest wyposażone w blokadę, tak, na panelu kierowcy do blokowania po prostu takiej funkcji. Także to jest taki Tak, także to jest taka ciekawostka.
No dokładnie.
Nie działało również zdalne opuszczanie zagłówków, to jest takim charakterystycznym elementem wyposażenia Mercedesów.
Mhm.
Tutaj mamy też problemy takiej natury. No widać, że coś tam po tych 30 prawie latach z elektryką po prostu w samochodzie się dzieje. Komputera nie udało mi się podłączyć do Mercedesa, ponieważ no, ta E-klasa tej generacji rozpoczęła się jej produkcja jeszcze przed wejściem w życie standardu OBD2, także no tutaj nie miałem możliwości wykonania diagnozy komputerem.
Mhm.
Z tego powodu nie ma jej wyników. Przebieg, no patrząc na stan wnętrza, na stan tego pojazdu, no oceniam jako oryginalny, bo oczywiście były widoczne ślady zużycia na tapicerce skórzanej, w szczególności tak na fotelu kierowcy, co nie dziwi, ale no ta skóra stosowana w autach w tamtych latach, w Mercedesach, no była na tyle wysokiej jakości, że poza takimi typowymi uszkodzeniami, tak, śladami eksploatacji w postaci tych zagięć powiedzmy i tak dalej na niej, no to prezentowała się dosyć, dosyć dobrze. Także no przypuszczam, że jeszcze pewnie jakieś 200 tysięcy kilometrów i wtedy może zaczęłaby się jakoś przecierać i pękać.
Mhm.
Jeśli chodzi o sam silnik, no to auto przysłowiowo odpalało na widok kluczyka. Pracuje bardzo, bardzo kulturalnie na tyle, na ile taki silnik jest w stanie w sensie dieslowski pracować. Odgłosy w trakcie jego pracy, przyspieszania i tak dalej, no nie budziły żadnych, żadnych zastrzeżeń. Jazdę próbną wykonał właściciel auta. Auto wyposażone było w skrzynię automatyczną i tak jak wspominałeś właśnie w ogłoszeniu, jest uwaga na temat tego, że auto jest tuningowane i tutaj z relacji właściciela wynikało, że moc faktycznie została podniesiona za pomocą chip tuningu o około 40 koni mechanicznych. No i faktycznie jak się spojrzy na dane katalogowe i odniesie to do tego, jak to auto jechało, a właściciel auta się nie patyczkował, no to jestem w stanie uwierzyć w tą wersję, że mocy tam jest faktycznie więcej. Skrzynia biegów w trakcie jazdy, w trakcie tej jazdy próbnej pracowała prawidłowo, właściciel nie potrzebował jakichś dodatkowych, nie wykonywał jakichś zbędnych ruchów kierownicą, żeby utrzymać auto na zadanym torze jazdy. Z hamowaniem również nie było problemu. Zawieszenie również pracowało prawidłowo w trakcie jazdy. Także tutaj bez jakichś większych uwag. Oględziny silnika zarówno z kanału, jak i od góry wskazywały na pewne problemy, z którymi kolejny właściciel może będzie musiał się borykać, ponieważ widoczne były silne zapocenia w okolicy EGR-u i też było widać zapocenie na przewodach prowadzących do intercoolera, na przewodach olejowych. Także również odma prawdopodobnie wymaga pewnej uwagi, bo o ile na przykład turbosprężarka była czysta, sucha i tak dalej, no to o tyle na przewodach od odmy był widoczny również taki dosyć obfite zapocenia z oleju. Auto ogólnie w swojej przeszłości, silnik w swojej przeszłości przeszedł remont, ponieważ doszło do jego przegrzania z powodu, jeśli dobrze pamiętam, pękniętego węża z układu chłodzenia i została wymieniona jedna z głowic i do dzisiaj auto dalej sobie jeździ. Natomiast w trakcie pracy no, jest widoczny taki delikatny, siwy dym z rury wydechowej. No tutaj właściciel twierdził, że tłoki nie były wymieniane, więc może warto by było ewentualnie zainteresować się tym tematem, czy właściciel też twierdził, że nie dolewa oleju do silnika, natomiast no, nie były to jakieś zasłony dymne, tak?
Mhm.
Natomiast mówię, taki delikatny, siwy dymek był, co raczej w dieslu jest, raczej byśmy się spodziewali troszeczkę innego koloru spalin, także no to mimo wszystko warto by było pewnie też zwrócić uwagę na to, czy silnik właśnie pobiera olej w trakcie pracy. Ale poza tym jego praca, jazda próbna i tak dalej, to wszystko odbyło się bez większych problemów. Także tak się przedstawiał ten egzemplarz, bardzo daleki od ideału. Właściciel w trakcie oględzin nie dysponował, nie miał przygotowanej dokumentacji, natomiast z jego relacji wynikało, że no w aucie regularnie wymieniał płyny, również takie płyny, które dla wielu użytkowników aut nie są oczywiste, jak płyn chłodniczy czy płyn hamulcowy.
Mhm.
Natomiast, tak jak mówię, no nie mieliśmy tutaj papierów, które mogłyby to potwierdzić. Właściciel również twierdził, że używa dodatki uszlachetniające zarówno do oleju, jak i paliwa. Teoretycznie można uznać, że właściciel starał się dbać o auto tak mocno, jak tylko mógł. Natomiast no, pozostaje kwestia tego, że no, jeśli chodzi o kwestie estetyczne, to auto jest dalekie od ideału, no i troszeczkę nam się tutaj to kłóci. Wynik oględzin nam się kłóci niestety z treścią ogłoszenia. Natomiast ja też troszeczkę mam do tego takie podejście, no, że to auto, z którym właściciel jest prawie 20 lat, traktuję troszeczkę jak swoje dziecko, a jak wiemy, rodzic zawsze stara się o swoim dziecku mówić, myśleć jak najlepiej, no i pewnych wad po prostu może nie zauważać.
No myślę, że na pewno tak jest, bo tak jak tutaj dobrze to powiedziałeś, właściciel napisał, że samochód jest w idealnym stanie, bezwypadkowy. Do tego idealnego stanu to niekoniecznie bym się zgodził. Można było się tego spodziewać, to auto ma już 28 lat, więc przebieg ponad 300 tysięcy. No, do ideału to na pewno nie należy i to nie jest egzemplarz kolekcjonerski, który można sobie wstawić i na niego patrzeć. To auto jest użytkowane do dnia dzisiejszego, eksploatowane. Plusem jest to, że tak jak powiedziałeś, obecny właściciel jest właścicielem od ponad 20 lat, dbał na ile mógł, dlatego ten auto jeszcze jest zachowane w takim stanie, a nie innym, bo jak ktoś by zmieniało ono by właścicieli, ktoś by o niego nie dbał, nie serwisował, to no by był już, podejrzewam, że w stanie agonalnym, albo już by tego auta nie było na naszym rynku.
No nie pozostaje mi się z tobą nie zgodzić. No w innym przypadku pewnie właśnie byśmy się nim już golili dawno.
Dokładnie, dokładnie. Super. Dzięki wielkie za fajne i szczegółowe omówienie przebiegu oględzin, za przybliżenie nam tego konkretnego egzemplarza. Przy nagrywaniu kolejnych odcinków będę się na pewno z Tobą kontaktował. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć.
Cześć Tomku, dzięki za spotkanie.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Co sądzicie? Powiem szczerze, ciekawy egzemplarz z ciekawą historią od właściciela, który naprawdę dbał, bo to tak jak tutaj mówiliśmy, dbał o ten, na ile mógł, na tyle dbał. Nie jest to auto, które możemy traktować jako egzemplarz kolekcjonerski. Nie wiem też do końca, jakie nasz klient ma oczekiwania, natomiast myślę, że ten samochód jeszcze posłuży. Owszem, wymaga na pewno wkładu finansowego, na pewno będzie wymagał jakichś napraw. Czy on jest warty tych pieniążków? Sami ocencie, dajcie znać. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał, pamiętajcie o opcji podbijania i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.